W sobotę 14 maja w wieku 86 lat zmarł były gwardian zakonu Franciszkanów w Wieluniu ojciec Jakub Kubica. W latach 80. wspierał wieluńską Solidarność. Podczas ubiegłorocznej sesji Rady Powiatu i Rady Miejskiej w Wieluniu z okazji Dnia Samorządu Terytorialnego oraz 25-lecia samorządności w Polsce ojciec Jakub Kubica został wyróżniony przez burmistrza Wielunia medalem honorowym imienia Stanisława Poznarowicza gminy Wieluń.
Który na rzecz tej społeczności uczynił dużo więcej.
Zmarły zakonnik był także we wrześniu minionego roku honorowym gościem obchodów 35-lecia istnienia wieluńskiej Solidarności.
Związku Zawodowego spotkali się na kościele Ojców Franciszkanów, a potem na uroczystej modlitwie.
Wtedy to działacze i sympatycy Związku Zawodowego wzięli udział w okolicznościowej mszy w kościele Ojców Franciszkanów.
Był czas na oficjalne przemówienia, a potem
Po nabożeństwie u reformatów, którzy w okresie stanu wojennego udzielali schronienia i pomagali w konspiracyjnych spotkaniach członków NSZZ Solidarność, uczestnicy spotkania złożyli kwiaty pod repliką gdańskiego pomnika Trzech Krzyży, a następnie pod tablicą poświęconą pamięci księdza Jerzego Popiełuszki oraz pod obeliskiem papieskim.
rozmowy. Nabożeństwie u reformatów, którzy w okresie stanu wojennego udzielali schronienia i pomagali w konspiracyjnych spotkaniach członków Solidarność. Uczestnicy spotkania złożyli kwiaty pod repliką gdańskiego pomnika Trzech Krzyży, a następnie pod tablicą poświęconą pamięci księdza Jerzego Popiełuszki oraz pod obeliskiem papieskim.
Pogrzeb ojca Jakuba Kubicy odbył się w miniony czwartek.
Ojciec Jakub Kubica, w okresie wojennym wspierał działalność Solidarności w Wieluniu oraz
Pożegnalna ceremonia miała miejsce na cmentarzu zakonnym.